Wojciech Bryczkowski, gościem Telewizji Kwidzyńskiej jest pan Krzysztof Mioduszewski, prezes zarządu Jabil. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, pan jest z firmą od samego początku jej działalności w Kwidzynie, a nawet dłużej, bo swoją przygodę z przemysłem elektronicznym zaczął pan dwadzieścia pięć lat temu, a tak się składa, że w tym roku obchodzicie państwo kilka jubileuszy, między innymi pięćdziesiąte urodziny korporacji, dwudziestą piątą rocznicę obecności przemysłu elektronicznego w Kwidzynie, no i pewnie czternastą, jak pamiętam, rocznicę, kiedy to Jabil nabył tutejsze zakłady elektroniczne. Jak każda rocznica, to jest dobra okazja do podsumowań, więc na początek proszę mi powiedzieć po tej ćwierci wieku, jaką pozycję pański zakład zajmuje na przemysłowej mapie powiatu kwidzyńskiego, a może nawet szerzej, województwa pomorskiego.
No, ja myślę, że ze względu na i mm, skalę działalności i wielkość zatrudnienia jesteśmy jedną z wiodących firm. Ja bym nas umieścił w pierwszej, powiedzmy, piątce firm działających w województwie pomorskim. No, w mieście, jeśli chodzi o wielkość zatrudnienia, nie mamy sobie równych. Oczywiście potentatem, jeśli chodzi o wielkość sprzedaży, na pewno jest I P, natomiast myślę, że my mamy miejsce drugie pewne. Więc ten wpływ, biorąc pod uwagę właśnie to, czyli zatrudnienie pracowników, podatki, które płacimy miastu, województwu, myślę, że to są bardzo znaczące pieniądze, które wpływają na to, że miasto też może się rozwijać dzięki temu i oferować lepsze warunki mieszkańcom.
A wszystko zaczęło się od fabryki zatrudniającej, jak pamiętam, sto osób chyba na, na początek i fabryki czy zakładów, które przez te ćwierć wieku kojarzyły się głównie z telewizorami. Mieszkańcom miasta i nie tylko mieszkańcom miasta do dziś często spotykamy się ze stwierdzeniami, że Jabil to telewizory, tymczasem telewizory to już chyba przeszłość. Jak dzisiaj wygląda portfolio produktów pańskiej firmy?
No cóż, rzeczywiście zaczynaliśmy od produktów czysto użytkowych z rynku powszechnego, sprzętu powszechnego użytku. Na rynek lokalny tutaj polski. To była mała prywatna firma, trochę powiedziałbym, jak to bywa przy uruchamianiu, szalony pomysł bym powiedział, jak patrzymy na to z dzisiejszej perspektywy, na warunki działalności gospodarczej, które były na początku lat dziewięćdziesiątych. To była śmiała decyzja, żeby inwestować pieniądze w tego typu działalność. Ale jak się okazało, dzięki temu, że to był sensowny pomysł, ale też wsparty konkretnym działaniem, pieniędzmi, właściwą organizacją, umiejętnością szybkiego uczenia się, no i wspaniałym ludziom, którzy brali udział w tym przedsięwzięciu, to się zamieniło na dużą profesjonalną firmę. Więc i ja myślę, że z dobrymi perspektywami na przyszłość. Także ja myślę, że warto takie rzeczy robić. Wracając do pytania dotyczącego rodzaju produkcji czy produktów. W zasadzie dzisiaj można powiedzieć, że ta masowa produkcja wyrobów powszechnego użytku, ona jest historią. Mamy w zasadzie być może jeden taki niszowy produkt, który produkujemy z tej kategorii. Natomiast cała reszta to są głównie rzeczy stosowane przemysłowo, czyli w różnych aplikacjach i zastosowaniach przemysłowych. Od rzeczy, no i oczywiście takie rzeczy, które mają zastosowanie w tak zwanym inteligentnym domu, natomiast one są elementem profesjonalnych raczej sieci rozwiązań bardziej niż takie, takimi czysto powszechnego użytku rzeczami jak telewizor, pralka, lodówka, cokolwiek. I jakbym miał tak już konkretnie powiedzieć, co to jest dzisiaj, to w zasadzie takim wiodącym produktem ze względu na zapotrzebowanie w Unii Europejskiej to są inteligentne mierniki, elementy systemów komunikacji, informacji z tych mierników do takich dużych baz danych. To to jest jakby taka, bym powiedział, czterdzieści może procent tego, co my dzisiaj produkujemy. Są też panele fotowoltaiczne, które były naszą jakby główną, głównym produktem przez, no, myślę, dwa lata temu był taki okres, gdzie firma głównie, głównie żyła, jakbym powiedział, z tej produkcji, dlatego że było duże zapotrzebowanie, ale też jako firma zrobiliśmy duży wysiłek, żeby ten biznes był opłacalny, był konkurencyjny i wykorzystaliśmy jakby ten czas na rynku, kiedy można było sprzedawać masowo te produkty i zarabiać na nich. No i jak, jak patrzę w przyszłość, bardziej widzimy ją właśnie w kategorii produktów niekoniecznie wielkoilościowych, bardziej wyspecjalizowanych. Nawet mamy takich klientów, dla których produkujemy miesięcznie kilkanaście produktów bardzo skomplikowanych. To są zupełnie inne procesy niż przy masowej produkcji, natomiast one dają jakby wyższe marże i pozwalają nam, tak jak mówiłem, na to, żeby się rozwijać i uczyć nowych rzeczy. Bo to też jest ważne.
Poznajemy nowe procesy poprzez nowe produkty, uczymy się nowych rzeczy i później sprzedajemy je jako naszą umiejętność kolejnym klientom. Tak firma funkcjonuje.
Mhm. Ja się zastanawiam, na ile ta dzisiejsza filozofia pańskiej korporacji wynika no, z tych ciężkich doświadczeń przebytych między innymi tutaj w Kwidzynie, bo jeżeli mówiliśmy o telewizorach, niewątpliwie no, one były tym produktem, który doprowadził firmę do dzisiejszej formy. Zakład na Miłosnej, w którym nagrywamy ten program, olbrzymia, chyba największa w tej części województwa, zadaszona powierzchnia, powstał po to, żeby produkować telewizory. W którymś momencie to, co jest, to, co było siłą firmy, okazało się jej słabością, prawda? Kryzys roku dwa tysiące ósmego spowodował załamanie tego rynku. Straciliście najpierw jednego klienta, potem drugiego, a fotowoltaiczne panele, o których pan mówił, które pozwoliły utrzymać się firmie na rynku i przy, przy jakimś zatrudnieniu przez, przez dłuższy czas, okazały się równie podatne na, na wahnięcia koniunktury, bo, bo, bo kres masowej produkcji położyły, położyło zakończenie dopłat federalnych w Niemczech do, do, do urządzeń fotowoltaicznych. Stąd pomysł na, na dywersyfikację produkcji, na, na oparcie firmy na wielu nogach.
Na pewno tak. No, ta jakby monotonia, jeśli chodzi o produkty, na pewno ona z, powoduje, z jednej strony daje pewną przewagę, która jest związana z tym, że można bardzo zoptymalizować procesy wytwórcze, w związku z tym być bardzo konkurencyjnym. Natomiast oczywiście każdy produkt ma swój czas życia i zmieniają się też trendy. I tak z mojej obserwacji, no, pracuję dość długo już w tym biznesie, widać, że szybkość tych zmian jest zaskakująca, czyli one są naprawdę szybkie. W związku z tym no, trudno stawiać wszystkie, wszystkie karty na jeden rodzaj produktu, bo sami obserwujemy to na rynku. Były, były różne mody, które powodowały rok, dwa lata zainteresowania danym, a szczególnie na rynku konsumenckim. I w zasadzie te produkty przeszły znowu do produktów niszowych, czyli nikt się nie interesuje albo w ogóle przestają funkcjonować na rynku. Stąd jakby trzeba zadbać o to, szczególnie na tym rynku konsumenckim, żeby być na tej krzywej życia, czyli wtedy jak produkt się pojawia na rynku, bo wtedy można zgarnąć tą pulę za to, że się jest pionierem i zarobić. Natomiast później to już jest konkurencja czysto ceną i w zasadzie należy się wycofać z takiego rynku. Ja myślę, że też filozofią firmy jest właśnie mały, niewielki udział w takim rynku, o takiej charakterystyce, bo on jakby no, niesie za sobą duże ryzyko. Oczywiście można sporo zarobić, natomiast ten czas, którym to okno jest, jest stosunkowo krótki i z tym się trzeba liczyć.
A, a czy filozofia firmy polegająca no, w gruncie rzeczy na tym, że nie ma własnego produktu, nie ma znaku firmowego Jabil, zresztą mieszkańcom bardzo ciężko było długo zrozumieć. Padały pytania, co wy tam właściwie robicie? No, robicie, nie ma telewizorów Jabil, nie ma czegoś tam z napisem Jabil, ona pomaga czy przeszkadza w tym, o czym pan mówi?
To zależy. No, no, na pewno to jest biznes trudniejszy w pewnym sensie niż taki klasyczny biznes, gdzie projektujemy lub kupujemy projekt, prowadzimy akcję marketingową, umieszczamy go na rynku, sprzedajemy. Dlaczego? Dlatego, że żyjemy z bardzo niewielkiej marży między tym, co klient jest w stanie nam zapłacić, a tym, jakie są nasze koszty. I ponosimy spore ryzyko, że ta marża się będzie, jeżeli nie będziemy efektywnie funkcjonować, czyli przeliczymy się zarówno jeśli chodzi o propozycję kosztową dla tego klienta, albo o nasze procesy, ich ustawienie i efektywność, że ta marża się zbliży do zera i wtedy my musimy dokładać do interesu. Także to jest biznes trudny, ale z drugiej strony to, co mi się w nim bardzo podoba, to jest właśnie ta różnorodność. Bo jakby przekrój tych różnych procesów, interakcji, które my mamy z klientami, na czym polega to, że ta firma się rozwija i rośnie? Właśnie na tym, że my używamy tych doświadczeń od bardzo różnych klientów, różnych produktów, różnych procesów do tego, żeby budować nową wartość dla kolejnych klientów. Ja myślę, że dla ludzi, którzy tu pracują, to jest ewidentnie też wartość. Dla tych, którzy lubią nowe rzeczy, lubią się uczyć, lubią wyzwania, to jest dobre miejsce właśnie ze względu na tą różnorodność, bo tak jak mówiłem, na ogół firmy, które mają swoją markę na rynku, one się dzieją na pewne sektory, które są bardzo monoproduktowe, bym powiedział. Czyli jest grupa, która się zajmuje sprzętem powszechnego użytku i mamy sprzęt powszechnego użytku, dość zbliżone procesy, natomiast tu jest przekrój. Są produkty industrialne, są panele fotowoltaiczne, są produkty na rynek konsumencki, są mierniki, są urządzenia służące do komunikacji i tak dalej, i tak dalej. Także ta, w zasadzie my nie mamy żadnych limitów, jeśli chodzi o rodzaj biznesu, jaki możemy zaoferować klientowi, jeśli on ma sens ekonomiczny.
Do kontaktów z tymi klientami musicie przykładać bardzo dużą wagę, dlatego że po tym słynnym dwa tysiące ósmym roku, kiedy zaczął się kryzys, a fabryka na Miłosnej produkowała głównie telewizory, w poszukiwaniu rozwiązań trudnej, trudnej sytuacji pojawiały się takie głosy: wypromujmy własny produkt. Nie? Mamy wszystko do tego, żeby robić telewizory, będziemy robić telewizory Jabil i korporacja powiedziała wprost nie, bo to będzie, jest to możliwe do wykonania, natomiast będzie to nieetyczne wobec naszych dotychczasowych partnerów.
To jest polityka firmy dość konsekwentnie stosowana, bo nie wiem, czy pan ma świadomość, ale są tacy klienci, którzy są dość mocno z nami związani w rodzaju Cisco. No, nie tutaj, ale to jest globalny gracz, który dużą część swojej sprzedaży, produkty powstają w naszej firmie.
No i trudno jest budować obok tego swoją markę, która produkuje rzeczy podobne. No, to oznacza utratę jakby zaufania tego typu klienta, bo my jesteśmy z niektórymi z nich dość głęboko związani, czyli ma, nasze systemy I T są powiązane, mamy duże know-how na temat tego, jak produkty są projektowane, jak funkcjonują. W niektórych przypadkach uczestniczymy w procesie tworzenia nowych produktów, znamy ich plany na przyszłość, więc jakby z, z punktu widzenia etyki biznesu byłoby niewskazane, żeby konkurować i próbować wejść na ten sam rynek z podobnym produktem i z naszą marką. Firma była dość skuteczna do tej pory w prowadzeniu tego typu polityki i sądzę, że ona będzie utrzymana, bo to jest jeden z naszych wyróżników jako Jabila, że nie próbujemy wejść w ten... I owszem, my, my mieliśmy projekt telewizora, nawet go produkowaliśmy tutaj, ale sprzedaliśmy ten projekt naszemu klientowi. Czyli nie konkurowaliśmy z nim, tylko zaoferowaliśmy gotowe rozwiązanie. I podobnie się dzieje w wielu różnych przypadkach. Nawet w tej chwili pracujemy nad podobnym projektem w zupełnie innej branży. Także to jest raczej polityka. Zaoferować jakby ten większy serwis od projektowania do logistyki końcowej, czyli dostarczenia produktu nawet door to door, jeśli to jest konieczne, czy jest zainteresowanie i to jest interesujące dla klienta, bardziej niż konkurowanie z nim na tym samym rynku, bo tak jak mówiłem, to jest wbrew filozofii firmy.
Mhm. Przed kilkoma dniami miałem niewątpliwą przyjemność obserwować uroczystość wręczenia gospodarczych nagród starosty kwidzyńskiego, podczas której głos zabierała pani Marzena Grzankowska, pracownica Jabila, która przedstawiała prezentację pod tytułem, pod tytułem Rekrutuj dziś z myślą o jutrze.
Tak, tak.
I ta prezentacja no, pokazała dwie rzeczy. Po pierwsze, jak wysokie oczekiwania macie wobec pracowników, naprawdę wysokie, a po drugie, jak w inny od powszechnego pojmujecie pewne, pewne terminy. Przykładem niechaj tu będą kompetencje, które większości ludzi kojarzą się no, po prostu z umiejętnościami. To jest w Polsce w dalszym ciągu rodzaj synonimu. Kompetencja, umiejętność. Wy na ten temat macie zupełnie inny pogląd, umiejętności to tylko jeden z tych, z tych fragmentów.
Ja myślę, że to, to są rzeczy, nad którymi pracujemy dość intensywnie z kilku powodów. Po pierwsze, uważamy, że no, inwestycja w pracownika nasza, która się szybko zwraca, to jest pomoc w podnoszeniu tych umiejętności i kompetencji jednego i drugiego szybko i sprawnie. Po drugie, staramy się budować wyważone zespoły, także mamy taki proces oceny, znaczy ta ocena się, ona jest dokonywana regularnie, ale jak, jak budujemy zespół, próbujemy ocenić, czy on ma właściwe kompetencje do zadania, do którego jest przeznaczony, szczególnie dla tych projektów, które są krytyczne, ważne i, i powinny być wykonane w, w najwyższym standardzie. Także to jest takie narzędzie, które pomaga nam w osiąganiu tego, czego się spodziewamy. Natomiast ja nie ukrywam, że to jest spora inwestycja. My jesteśmy firmą, która próbuje w ogóle zachęcić do edukacji w kierunku technicznym i historycznie współpracowaliśmy z Politechniką w zakresie dosyć du- dużej skali praktyk wakacyjnych dla studentów. I, i myślę, że mieliśmy podejście dość świeże, bo próbowaliśmy im dać, zachęcaliśmy do tego, żeby spędzili z nami dwa, a nawet trzy miesiące, jeśli byli zainteresowani. Dostawali konkretne projekty do zrobienia, czyli to nie było tak, że idź zaparz kawę, tylko to jest zadanie, które nam jest potrzebne do wykonania. To jest jakiś mniejszy projekt, to może być urządzenie pomiarowe, to może być jakieś rozwiązanie I T, to może być jeszcze coś innego. I w tym czasie byśmy się spodziewali, że razem z tym opiekunem, który jakby definiował, zdefiniował ten projekt, przeprowadzicie go od A do Z i to będzie coś konkretnego, co zro-, zrobicie w ciągu tego czasu i to będzie funkcjonować i spełniać oczekiwania, które zostały zdefiniowane. I myślę, że to większość z tych osób, która przewinęła się przez ten system, oni byli bardzo pozytywnie zaskoczeni i podejściem, i też tym mieli sporą satysfakcję z tego, że udało im się zrobić coś konkretnego, co w firmie zostało i jest używane. I również no, jakby kolejnym naszym krokiem było zaproponowanie najlepszym z tych studentów w związku z firmą, nawet jeśli nie skończyli studiów. No i nie ukrywam, że to też był jeden, jeden, jedno ze źródeł jakby takich ponadprzeciętnych specjalistów. To, to jest jeden z przykładów. Patrzymy, jeśli chodzi o, o inwestowanie w, w potencjalnych pracowników, to są już czysto rzeczy, bym powiedział, pro-przyszłościowe, bo tu mówimy o współpracy ze szkołami średnimi, gdzie nie mamy takiego bezpośredniego interesu, że zatrudnimy absolwentów. Próbowaliśmy zachęcić rodziców i gimnazjalistów do tego, żeby przyszli do firmy i zobaczyli, co można robić z wykształceniem technicznym. I to, to jest tego typu przykład, no bo oni są tak daleko od <laughs> podjęcia pracy, to jest horyzont pięciu, czasem nawet więcej lat. Natomiast ja po osobistym takim doświadczeniu, gdzie, gdzie mój syn koń, kończył gimnazjum, byłem na takim spotkaniu, które było zorganizowane wtedy przez dwie inne firmy, doszedłem do wniosku, że to jest mało przekonywujące, że jakby podanie, że jakby profilu klasy, a nawet przedmiotów, jakie tam są, to nie jest coś, co może być przełożone przez takiego młodego człowieka na to, na wyobrażenie, co on mógłby robić po, po tego typu edukacji. Stąd taki pomysł, żeby ich zaprosić i pokazać im. Skończysz, Uzyskasz wykształcenie automatyka, to możesz robić takie rzeczy. Możesz robić takie rzeczy i, i byli też ludzie, którzy opowiadali o tym, co, jak ta praca wygląda. Mieliśmy konkretne przykłady, czym się zajmują. Myślę, że to była taka interesująca inwestycja, która nie wiem, na co się przełożyła, bo trudno to zmierzyć, ale no, no próba jakby podniesienia etosu te, tej edukacji technicznej, bo ona jest, ten, ten etos jest dość niski. A moim zdaniem to błąd. Myślę, że rodzice <laughs> powinni zachęcać do, do edukacji technicznej swoje dzieci, bo jak patrzymy właśnie na, na ten profil zatrudnienia i potrzeby zatrudnieniowe, to one będą rosnąć właśnie w tym obszarze e, automatyzacji, czyli utrzymania bardziej automatycznych systemów, czyli będzie mniej manualnej pracy ręcznej, a więcej pracy technicznej związanej z oprogramowaniem, związanej z aplikacjami różnego rodzaju rozwiązań automatycznych.
Czy te wszystkie działania, o których pan mówi, panie prezesie, no nie wynikają trochę z tego, że możecie mieć problem z pozyskaniem pracowników? Macie bardzo duże wymagania. Co oferujecie?
Oczywiście każdy prędzej czy później się spotyka z takim wyzwaniem, jak pozyskać wartościowych pracowników. Rynek pracy się też znacząco zmienił w ciągu ostatniego półtora roku.
No, nawet w ciągu ostatniego pół roku bardzo się zmienił.
No, my obserwujemy te trendy, także sygnały były już dużo wcześniej. I my też jesteśmy taką firmą, która przeszła przez etap jakby edukacji wewnętrznej. Co to oznacza, że osoby z pewnym potencjałem, które były zainteresowane kontynuowaniem edukacji, my mieliśmy taki okres, gdzie wspieraliśmy dość mocno kształcenie wyższe, wykształcenie wyższe, też średnie techniczne pracowników. Natomiast no, ten potencjał w dużej mierze się już wyczerpał. Ci ludzie osiągnęli wyższy poziom, awansowali w firmie i jakby nie ma takiego dużego ruchu do góry. Więc to, to jest wyzwanie. Nie ukrywam, że częściowo tak. Natomiast ja myślę, że oprócz takiego bezpośredniego interesu w tym, żeby zainteresować czy współpracować tu z okolicznymi szkołami technicznymi, bo to robimy.
No tak. Starostwo powiatowe pod wpływem, Starostwo powiatowe jako organ prowadzący szkół ponadgimnazjalnych, a właściwie teraz już szkół średnich i, i, i zawodowych od dwa tysiące siedemnastego roku, pod wpływem między innymi waszych sugestii kształtuje profil edukacji w tych szkołach, prawda? I to jest jedna strona medalu, ale druga strona medalu jest taka, że bohaterka jednego z naszych programów o zupełnie innej tematyce bez cienia zażenowania wyznała nam, że jej się nie opłaca przyjść pracować do was za tysiąc osiemset złotych, kiedy nie pracując uzyskuje tysiąc sześćset złotych z różnego rodzaju zasiłków i, i dochodów państwowych.
No cóż, to jest rynek i każdy ma wybór. Także ja myślę, że każdy wybiera tak, jak uważa, że powinien wybierać. Natomiast ja myślę, że zaletą takiej firmy jak ta jest możliwość uczenia się i awansu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i ambitny, zainteresowany i otwarty na wiedzę i ambitny, to to są miejsca, gdzie można osiągnąć sporo, jeśli chodzi o no, taką zaspokojenie swoich potrzeb, zarówno ambicjonalnych, czyli podniesienia się trochę tam, jeśli chodzi o umiejętności, co się z tym łączy, stanowisko, dochody, czyli zdobycie pewnego rodzaju, nie wiem, prestiżu. Z drugiej strony, tak jak mówiłem, no, ponieważ z natury jest to firma, która musi być na bieżąco z trendami, to to jest ta, ta wiedza, która jest użyteczna i ma swoją wartość na rynku pracy.
Czyli mówiąc inaczej, chce pan powiedzieć, że firma daje możliwość ruchów pionowych, awansu pionowego, tak? Zaczynamy od tych najniższych szczebli na produkcji i przy odpowiedniej dozie samozaparcia, chęci kształcenia się i tak dalej nie ma przeszkód, aby realizować, czyli mówiąc inaczej, realizować amerykański sen?
No, <laughs> ja myślę, że realia są polskie, także nie mówimy tu o milionach, <laughs> natomiast, natomiast mam na myśli taki, taką dobrą, zdrową ambicję profesjonalną i tu możliwości jest bardzo dużo, naprawdę. I, i wiele osób, mamy mnóstwo przykładów w firmie, ponieważ firma funkcjonuje długo, osób, które zaczynały od operatora, a są menadżerami dzisiaj i to są konkretne przykłady. Więc ja myślę, że to jest jedna rzecz, natomiast nie ukrywam, że firma też zmieniła trochę podejście do takiej rozwoju profesjonalnego. Co to oznacza? Że ja nie muszę być menadżerem, żeby w firmie awansować dość wysoko. W tej chwili proponujemy dla takich wybitnych specjalistów technicznych warunki porównywalne do, do menadżerskich, dlatego że ta wiedza to jest kluczowa, przynajmniej w tych wydzielonych kategoriach, które są dla nas bardzo ważne, kluczowa dla funkcjonowania firmy. W związku z tym jest też możliwość rozwoju jako ekspert techniczny w różnych dziedzinach. Niekoniecznie techniczny również, jeśli chodzi o łańcuch dostaw. Tam jest też spe- pewna specjalizacja, gdzie można zostać ekspertem. I mamy notabene też przykłady, że osoby, które tutaj zaczynały pracę, dziś pracują w naszej centrali na Florydzie. Także również takie kariery są możliwe, mimo że nie są menadżerami. Czyli jakby ta wiedza specjalistyczna, awans i uczenie się nowych rzeczy spowodowały, że stali się wybitnymi specjalistami.
Mhm. No to na koniec pozwolę sobie osobiście, panie prezesie, zapytać. Pięć lat temu, kiedy świętowaliście dwudziestą rocznicę i też mieliście przygotowany pewien program Taki retrospektywny, wspomnieniowy. No nie chcę powiedzieć, że obchodziliście tą dwudziestą rocznicę w minorowych nastrojach, no ale powiedzmy sobie, sytuacja firmy nie była też taka, taka najlepsza, a pracownicy no, z niecierpliwością oczekiwali od zarządu rozwiązań, które wyklarują przyszłość, jaka, jaka stoi przed, przed firmą. I już pięć lat temu dało się wyczuć silne oczekiwanie wobec pana personalnie. To nawet takie słynne, pewnie pan słyszał powiedzenie, nie, że, że fajnie by było, żeby było miodzio już, nie, w zakładzie i tak dalej. Czuje pan ciężar odpowiedzialności na sobie?
Ja myślę, że bardziej czuję satysfakcję, bo rzeczywiście przechodziliśmy dość trudny okres i w ciągu tych ostatnich trzech, czterech lat udało się zmienić dość mocno profil firmy, ustabilizować ją finansowo, co było jakby podstawą do tego, żeby budować jakąś przyszłość i zdywersyfikować na tyle, że dzisiaj spokojnie patrzymy w przyszłość, jeśli chodzi o ten rok i następny rok, my mamy dość duże przekonanie, że firma raczej będzie rosła. Mamy kolejnych klientów w kolejce czekających na jakby ocenę ze strony klienta i naszej, czy warto dalej, czy, czy będzie warto podjąć współpracę. Także tu raczej jakby nie spodziewam się wielkich niespodzianek. Oczywiście są kryzysy ekonomiczne, które są nieprzewidywalne i różne zewnętrzne wydarzenia. Natomiast firma jest zdrowa, funkcjonuje dobrze i jakby nie ma takich obaw, że najbliższa przyszłość to mocno zmieni. Więc jeśli chodzi o ciężar odpowiedzialności, no to on zawsze jest, bo, bo wiedzą Państwo, że, że, że to jest duża firma, w której pracuje dużo pracowników i codziennie coś się dzieje i to dotyczy zarówno tego właśnie, co się dzieje i może się przydarzyć, jak i również tej krótko- i średnioterminowej, średnioterminowej przyszłości. Tak jak mówiłem, to jest biznes trudny i szybko zmienny, więc tu jakby gwarancji, że to taki dobrostan potrwa lata, nie ma. Natomiast no, działamy w takim horyzoncie, w jakim jesteśmy w stanie przewidzieć, jak firma będzie funkcjonować. I tak jak mówiłem, na razie nie ma podstaw do obaw i myślę, że to jest taka satysfakcja, że z tego trudnego okresu przeszliśmy do okresu dość dużej stabilności i raczej powolnego rozwoju i nie mówimy o jakichś tam tąpnięciach i dużych ruchach w drugą stronę.
No i w tym miejscu wypada postawić kropkę. W ten bardzo powściągliwy i skromny sposób mówił prezes Jabila, pan Krzysztof Mioduszewski, w dwudziestą piątą rocznicę istnienia zakładów elektronicznych, przemysłu elektronicznego w Kwidzynie. No chyba nie trzeba dodawać, prawda, że, że, że niewielka stuosobowa fabryka otworzyła lawinę zdarzeń. Przemysł elektroniczny jest chyba dzisiaj bardziej wizytówką Kwidzyna niż, niż papier. Pan Krzysztof Mioduszewski, dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.